Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, w ten jakże świąteczny dzień. A mianowicie dzisiaj jest 21 stycznia 2023 roku, czyli mamy święto Porteru Bałtyckiego, Baltic Porter Day 2023. Tak więc po tym wstępie, jak się zapewne domyślacie, dzisiaj degustowany będzie porter. I jest to porter, który jest w obecnej promocji w Lidlu, w obecnej gazetce. I jest to porter z browaru Pinta we współpracy z Karolem Okrasą. Porter Bałtycki, rozkręcamy klasyczne receptury. To w ogóle ma być jakaś seria piw, z tego co kojarzę, z tego co czytałem. Tych piw ma być więcej i właśnie tutaj Karol Okrasa ma dodawać jakieś takie nieoczywiste dodatki. No a co my mamy tutaj? Już Wam czytam. Najpierw może parametry. Ekstrakt 21, alkohol 9. Data ważności 9 stycznia 2025. No i już Wam czytam. Wspólnie z Karolem Okrasą gotujemy na dużych garach i rozkręcamy dla Was najbardziej klasyczne receptury. W pierwszym odcinku porter bałtycki wzbogacony suszoną śliwką, skórką pomarańczy i goździkami. No czyli tak powiedziałbym dość zimowo, dość świątecznie. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to będzie smakowo. Składu no tutaj nie mamy, ponieważ jest kod QR i trzeba sobie go zeskanować. Jedynie jest tu napisane, zawiera alergeny, słód jęczmienny i nic więcej nie wiadomo. Także otwieramy i widzimy się po cięciu. Jestem z powrotem. Powiem Wam, że troszeczkę się przestraszyłem, ponieważ zapomniałem, że były takie sygnały, że to piwo właśnie jest przegazowane i jest z tym porterem właśnie taki problem. Miałem nawet wcześniej wziąć jakąś miskę, żeby, wiecie, nie nalało się gdzieś na podłogę, jakby był jakiś gushing. No i w momencie jak otwierałem kapsel, to sobie o tym przypomniałem, ale na szczęście u mnie żadnego przegazu nie było, żadnego gushingu. Piwo wygląda tak, barwa bardzo, bardzo ciemny brąz. Piana, no taka bym powiedział nawet mocniej beżowa, średnio obfita, głównie drobno i grubo pęcherzykowa, także niuchamy. No, goździki fest. Na pierwszym planie na pewno goździki wyczuwalne. Właśnie taka skórka pomarańczy, troszeczkę takiego suszu, gdzieś może minimalnie właśnie taka suszona śliwka, ale taki susz bym bardziej powiedział. Natomiast rzeczywiście tutaj te najsilniejsze nuty, one są takie rześkie, właśnie goździki, właśnie pomarańcza, właśnie taki susz gdzieś w tle, troszeczkę czekolady.
I powiem szczerze, że tutaj te dodatki zabijają cały aromat porterowy, także oprócz czekolady powiem szczerze, że tutaj jakiejś kawy czy jakiegoś kakao nie wyczuwam przynajmniej w zapachu. Także wasze zdrowie, próbujemy. No muszę wam powiedzieć, jest spoko. Porterek taki wytrawniejszy, na pewno nie słodki. No muszę wam powiedzieć, że to alko to jest tutaj wyczuwalne, bo grzeje w przełyk, także alko czuć to na pewno. Goryczka niska. I ten porter jest właśnie taki soczysty, taka fajna śliweczka, suszona, aczkolwiek muszę powiedzieć, że też ta śliwka ma w sobie taką kwaskowatość, może taką minimalną soczystość, coś w tym stylu. W każdym razie no śliweczkę czuć, skórki pomarańczy jak najbardziej, goździki też. Gorzka czekolada, troszeczkę domieszka kakao. Jakiejś kawy tutaj nie wyczuwam zupełnie, muszę powiedzieć. Ogólnie taki rześki porter, rześki, właśnie taki soczysty, owocowy, śliwkowo-pomarańczowy z dodatkiem goździków, troszeczkę ostrzejszy, alko wyczuwalne. Słodyczy jest tutaj bardzo mało, muszę szczerze powiedzieć. Może minimalnie w tym właśnie takim, w tej takiej owocowości, o której Wam mówię, troszeczkę słodyczy jest, ale tutaj piwo jest właśnie takie bardziej wytrawne, ale też właśnie takie orzeźwiające, takie owocowe, także spoko. Miałem pewne obawy na początku co do tego piwa. Myślałem, że będzie tak, wiecie, świątecznie, tak nie za bardzo porterowo, natomiast muszę powiedzieć, że nie jest tak źle. Te goździki nie są tutaj przesadzone. Słyszałem też takie opinie, że właśnie wali tutaj tymi goździkami, że już tak do przesady te goździki dodane. Ja tutaj nie mam takiego wrażenia zupełnie. Muszę powiedzieć, że jak dla mnie są one tak w punkt, a nawet może i troszeczkę ich jest za mało. W zapachu oczywiście fest dominują, natomiast w smaku nie ma aż takiej bardzo, bardzo goździkowej ostrości, żeby coś tutaj przeszkadzało, także jest ok. I muszę powiedzieć, że właśnie w tej kwestii dodatków, tak jak mówiłem, miałem spore obawy, że to będzie taki właśnie Że to wyjdzie takie piwo świąteczne, wiecie, takie no już nie za bardzo na Baltic Porter Day, bardziej takie bliżej świąt Bożego Narodzenia, gdzieś te klimaty. Natomiast nie ma tutaj takiego wrażenia i myślę, że to jest całkiem spoko. Te składniki są wyczuwalne, które zostały tutaj dodane, natomiast one tak się fajnie komponują i właśnie nie mam takiego wrażenia, że to piwo jest nie na ten czas, że wyszło za późno, że właśnie mogło wyjść w grudniu na święta. No nie mam takiego wrażenia. Jest całkiem przyjemnie, tak jak mówiłem, i wytrawnie, i orzeźwiająco jednocześnie, także no myślę, że spoko. Troszeczkę oczywiście te dodatki zdominowały tutaj ten charakter porteru. Nie ma tutaj jakiejś kawowości, natomiast jest czekolada, domieszka kakao, już tutaj właśnie w smaku, także myślę, że no jest ok, tak? No takie to piwo miało być, takie są te dodatki i należało się spodziewać, że one tutaj raczej będą dominowały smak, natomiast muszę powiedzieć, że ogólnie jest smacznie, ogólnie jest fajnie. Także jak najbardziej myślę, że jestem tutaj na tak, jeżeli chodzi o to piwo. No tak więc Pinta z panem Okrasą tutaj myślę, że debiut mają udany. Także to by było na tyle. Jeżeli będziecie pili to piwo, komentujcie, jak Wam smakowało, czy nie mieliście przegazu, co myślicie tutaj o tym dodatku właśnie goździków w piwie, czy dla Was nie jest on zbyt przesadzony. Natomiast ja, tak jak mówię, no tutaj moim zdaniem te goździki są na odpowiednim poziomie. Także nie powinny tutaj przeszkadzać, przynajmniej mi nie przeszkadzają. Tak więc kończę, dzięki wielkie za uwagę. No i chciałem Wam życzyć smacznego porteru w dniu dzisiejszym, no i oczywiście przez cały rok. Także dzięki wielkie za uwagę, Wasze zdrowie, trzymajcie się, cześć.